Mili kochani, tu kierowniczka idzie, o, ruchem steruje, mówi do rzeki: płyń, płyń, w tamtą stronę. Zobaczcie, jakie rzeczy tu płyną, rośliny zielone. <laughs> Kierowniczko, co ty tam kazałaś płynąć, komu kazałaś płynąć?
Jezus, jak szybciutko, jak znów ten płynie, szybciutko, no.
Nurt jest duży, nie? A tam jest ten bazar, na którym byliśmy wczoraj na live'ie, tak że jeżeli nie oglądaliście, to zapraszamy na nasz kanał YouTube'owy Daniel Szysz i tam powinniście znaleźć live'a z wczoraj, 2 godzinki, 30 tysięcy wejść, ludzie kochani, no to normalnie mała armia wojska. Tak.
Dziękujemy, dziękujemy.
Oczywiście, że dziękujemy, dziękujemy, także zapraszamy. Być może dzisiaj jeszcze coś ukręcimy, jakiegoś live'a, to zależy od tego, jakie będą okoliczności przyrody, czy nas tu pogoda nie przegoni. Ja nie mówię o deszczu, tylko mówię o tym, żebyśmy się tutaj nie upiekli. Co stało? Pieniądz? Znalazła Martynka pieniądz, a wczoraj widzieliśmy, jak gość palił pieniądze, normalnie 100 dolarówki wrzucał do ogniska. Hej dziewczynko, <laughs> jak tutaj popatrzyła, co mnie stary cepie zaczepiasz? Dobra, ty idziemy, bo my tu idziemy normalnie przy środek skrzyżowania.
No właśnie, ty, przez rondo, tam mamy pasy.
Tam jest pasy, ty kurde, chodź, bo przez rondo idziemy. <laughs> Normalnie zaraz nas tu milicja obywatelska zamknie. No i wszędzie owoce, wszędzie owoców i warzyw tony. Naprawdę, jest tego od groma i tak wszystko jest smaczne, pachnie ładnie, że normalnie oho ho. Dobra, <laughs> idziemy już, nie nabijam makaronu na uszy.